Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, pobłogosław ten krzyż, aby stał się źródłem zbawienia ludzkiego. Niech utwierdza wiarę, pomnaża dobre czyny, pociesza w cierpieniach i przyczynia się do zbawienia dusz. Niech strzeże i broni przed złem. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego.
Uroczystość odpustowa każe nam wszystkim dzisiaj stanąć nie ze względu na to, że są stragany, ale ze względu na to, że jesteśmy wyznawcami Jezusa Chrystusa, takimi sama, samymi jak święta Elżbieta Portugalska, której dziś cześć oddajemy i przez jej orędownictwo i wstawiennictwo zawierzamy Bogu całą waszą parafię, wszystkich gości, wszystkich parafian, którzy dzisiaj gromadzą się na tej uroczystości odpustowej. Byśmy jednym głosem mogli uwielbić Boga, dla którego stajemy, i nabrać od Niego siły potrzebnej dla naszej codzienności, by tak jak święta Elżbieta, patronka tej kaplicy, każdy z nas mógł widzieć w drugim człowieku dobro, które Bóg ukrył pod jego zasłoną. Ze skruchą stańmy w celebrowaniu tej świętej liturgii.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w Twoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
To Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Pozdrowiona,
Poczeka pan jeszcze.
Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Kostyi.
Tak, muszę, muszę kasetę zmienić.
Wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów z gotowymi, wielbi święta pieśń Kościoła. Niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś Rodzica, Syn wiek wieka, Tyś świat zbawi swoim zgonem. Przyoblókłszy się w człowieka, nie straciłeś panny łonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, sprawiedliwości męki Tobie. I rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, ale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdzie sądzić ludzkie czyny.
Nasze uroczystości odpustowe ku czci świętej Elżbiety Portugalskiej. Trzeba podziękować Panu Bogu przede wszystkim za piękną pogodę, za to, że mogliśmy się tutaj spotkać. Dziękuję tym wszystkim, którzy przyczynili się do uświetnienia tej uroczystości odpustowej swoją obecnością. Dziękuję księdzu kanonikowi Stanisławowi Dzyrowi. Jest tutaj wśród nas, myślę, że od wielu lat tutaj ksiądz kanonik gości, bo ta sceneria tutaj, powiem szczerze, nas urzeka, szczególnie mnie i księdza Jacka, bo my tak trochę jesteśmy z lasem związani, bo jesteśmy też myśliwymi, nie tylko kapłanami, ale i myśliwymi, więc las jest nam bardzo bliski i tutaj tak bardzo nam się podoba. A jeszcze bardziej się podoba to, że jest tyle ludzi.
Bóg zapłać za to, żeście przyszli. Kończenie tej uroczystości odpustowej chciałbym, ponieważ jest bardzo dużo dzieci, abyśmy my, kapłani, udzielili dzieciom szczególnie takiego kapłańskiego błogosławieństwa. Ojcze Niebieski, Synu, Syn Twój jednorodzony, nasz Pan Jezus Chrystus, brał dzieci w objęcia, kładł na ich głowach ręce i im błogosławił. Prosimy Cię, ustrzeż zebrane tu dzieci od wszelkiego zła i zlej na nie obfite Twoje błogosławieństwo. Amen. Wejrzyj, Panie, na niewinność tych dzieci i na zatroskanie ich rodziców. Błogosław je dziś w swojej dobroci, niech wzrastają w latach i rozwijają się w mądrości, otoczone Twoją łaską i miłosierdziem. Niech poznają i miłują Ciebie i niech strzegą przykazań, aby osiągnąć szczęście doczesne i wieczne.
Amen.
Prosimy Cię, Panie, niech zebrane tu dzieci, za przyczyną Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy, świętych aniołów stróżów, świętej Elżbiety Portugalskiej, nieustannie znajdują opiekę i obronę oraz niech cieszą się ich towarzystwem w wieczności.
Amen.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Teraz zebrani kapłani będą kłaść dłonie na głowach dzieci.
Namaszczenie.
Będziemy podchodzić.
O. No jakoś tak omija nas.
Spróbuj się.
Bóg zapłać.
Dobre.
Dobrze, dobrze.
Dobrze.